Często kupując nieruchomość posiłkujemy się kredytem hipotecznym. Generując nadwyżki finansowe, wielu z nas zastanawia się, czy nadpłacać kredyt hipoteczny, czy może lepiej te pieniądze inwestować. Dzisiaj na to pytanie postaram się odpowiedzieć, ale uprzedzam, że nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Przeanalizujemy obie opcje, porównamy korzyści i ryzyka, a na koniec podpowiem, co może być lepsze w zależności od Twojej sytuacji finansowej. Zanim jednak zaczniemy, to warto mieć świadomość, że aby myśleć o nadpłacie kredytu, a tym bardziej o inwestowaniu, powinniśmy najpierw pozbyć się innych wszelakich długów. To najlepsze, co można zrobić z nadwyżkami. A jeśli już mówimy o nadpłatach, to w jednym z materiałów o optymalnej kolejności inwestowania pieniędzy, tutaj tym, na swojej liście wyżej umieściłem inwestowanie niż nadpłatę kredytu hipotecznego. Dyskusja w komentarzach przybrała dość żywą formę, bo wiele osób preferuje nadpłatę kredytu ponad inwestowanie, więc rozstrzygnijmy, co jest lepsze. Zacznijmy jednak od wytłumaczenia, jaki skutek ma nadpłata kredytu hipotecznego. Otóż w momencie, kiedy zaciągamy kredyt, to spłacając go płacimy bankowi odsetki od tego kredytu. Jeśli zatem kredyt nadpłacimy, to kapitał pozostały do spłaty będzie niższy, a więc i odsetki, które będziemy musieli zapłacić, również się zmniejszą, co jest przecież dosyć logiczne. dziesięć procent od stu tysięcy to więcej niż dziesięć procent od pięćdziesięciu tysięcy zaciągniętego kredytu. A więc jak można nadpłacać kredyt hipoteczny? Nadpłata może mieć dwa różne skutki. Możemy skrócić okres kredytowania lub zmniejszyć ratę, którą każdego miesiąca odprowadzamy do banku. Oczywiście na papierze lepiej wyjdzie finansowo opcja ze skróceniem okresu, jednak nie zawsze jest to prawdą, bo poza finansowymi aspektami często zapominamy o indywidualnej sytuacji każdego z nas. Skrócenie okresu kredytowego pozwoli nam zaoszczędzić więcej pieniędzy. Natomiast my już nigdy tych pieniędzy nie zobaczymy. A co więcej, w nagłych wypadkach nie będziemy w stanie wypłacić tych środków. Natomiast przy zmniejszeniu raty, owszem, oszczędności na odsetkach są niższe, ale mamy pewien komfort i elastyczność. Środki, które dodatkowo zostają w naszym budżecie każdego miesiąca, możemy wykorzystać na dalszą nadpłatę, na inwestowanie, a nawet na konsumpcję. Cokolwiek tylko chcemy, możemy zrobić z tymi pieniędzmi. Możemy je wydać na jakieś niespodziewane wydatki, a nawet edukację. Jestem pewien, że każdy z nas znalazłby dla nich jakieś przeznaczenie. Z finansowego punktu widzenia owszem, nie ma się co zastanawiać, tylko nadpłacać kredyt i skrócić okres kredytowania.
Ale co jeśli zastosujemy metodę pośrednią? Aha, i tutaj jest cały haczyk. Nadpłacając kredyt hipoteczny, decydujemy się na obniżenie raty, a nie na skrócenie okresu kredytowania. A różnicę między starą wysokością raty a nową przeznaczamy na dalsze spłaty. Okaże się, że zadziała to dla nas dokładnie tak samo, jakbyśmy nadpłacali kredyt i zdecydowali się na zmniejszenie raty. Wygeneruje to dla nas więcej pracy, owszem, ale da nam elastyczność pod kątem dysponowania środkami, które po prostu będą na bieżąco oszczędzane. Przecież jeśli na przykład zdarzy się sytuacja, gdy pieniądze będą nam potrzebne, nie musimy nadpłacać kredytu z tej różnicy, a możemy na przykład te pieniądze zainwestować albo kolokwialnie mówiąc przejeść, nawet jeżeli jest taka potrzeba. A przecież obecnie nadpłata kredytu wymaga od nas dosłownie paru kliknięć w serwisie transakcyjnym banku. Nic więcej. Co zyskujemy nadpłatą? Już powiedzieliśmy sobie, że oszczędzamy na odsetkach, których nie zapłacimy do banku w długim terminie. Można powiedzieć, że jest to w pewnym sensie inwestycja z gwarantowaną stopą zwrotu, chociaż nie do końca tak jest. Jak to teraz natomiast zestawić z inwestowaniem i czy w ogóle inwestowanie może być lepszą opcją? Może, ale trzeba przyjąć jedno szalenie ważne założenie. Z inwestycji trzeba zarobić więcej niż zaoszczędzimy na nadpłacie naszego kredytu. Hmm, ciekawe, prawda? W tym wszystkim jest jeden mały szczegół. Nazywa się podatek, a na nazwisko ma Belki. Przy nadpłacie kredytu nie płacimy podatku Belki, natomiast przy inwestowaniu niestety ten podatek zapłacimy, a przynajmniej jeszcze w tym momencie, kiedy nagrywam ten materiał. W dużym uproszczeniu, żeby osiągnąć taki sam uzysk, inwestując musimy wykręcić lepszą stopę zwrotu niż oprocentowanie naszego kredytu. Tabela na ekranie pokazuje dokładnie te dysproporcje. Czytać należy ją tak, że żeby zarobić tyle, ile zarobiliśmy na nadpłacie kredytu, inwestując musimy zarobić odpowiednio więcej. Dla kredytu hipotecznego, który jest oprocentowany na dziesięć procent, nasza stopa zwrotu z inwestycji musi wynieść dwanaście i trzydzieści pięć setnych procenta, żeby wyszło na to samo. To jednak jest argument przemawiający za nadpłatami. Dla chętnych, którzy chcą obliczyć dokładną stopę zwrotu przy swoim kredycie, wzór jest banalnie prosty. Oprocentowanie naszego kredytu dzielimy przez osiemdziesiąt jeden procent, a później całość mnożymy razy sto procent. Wynikiem jest stopa zwrotu z inwestycji potrzebna, by wyrównać korzyści z obu form alokacji naszych oszczędności. To w zasadzie prosta odpowiedź, która prowadzi nas do wniosku, że sami musimy wiedzieć, czego się spodziewać, a przecież nie mamy szklanych kul. A my przejdźmy do wad i zalet obu rozwiązań. Nadpłata kredytu to przede wszystkim dla wielu gwarant spokoju psychicznego. Pewna dodatnia stopa zwrotu dzięki niższym odsetkom i potencjalnie niższe raty lub krótszy okres kredytu.
Jednak warto pamiętać, że nadpłata nie opłaca się w momencie, kiedy mamy nisko oprocentowany kredyt. Na przykład z okresowo stałą stopą, która jest niska, lub załapaliśmy się na kredyt dwa procent. Wtedy może się okazać, że warto jednak zacząć interesować się inwestowaniem, bo może to przynieść większe korzyści. To samo w przypadku niskich stóp procentowych. Prawdopodobnie jesteśmy w stanie zarobić więcej na rynku niż oszczędzając na nadpłatach. Dodatkowo, nadpłacając kredyt, pozbawiamy się środków bieżących. Owszem, maleje kapitał do spłaty, ale w naszym portfelu świeci pustkami, ponieważ wszystkie nadwyżki przeznaczamy na nadpłaty. Więc w przypadkach problematycznych tych środków może po prostu nam brakować. W tym przypadku można się zastanowić nad hybrydowym podejściem do nadpłat, o którym wspominałem wcześniej. Nadpłacając kredyt, rośnie nasza zdolność kredytowa i o tym też warto pamiętać, którą oczywiście możemy wykorzystać do inwestycji, kupując kolejne mieszkanie, ale niestety w większości przypadków nie będzie nas na to stać, a poprawa zdolności nie zmieni tego faktu i tak naprawdę no, nie zda się ona na nic, kompletnie nie będzie to jakiś super pozytywny czynnik. Warto jednak pamiętać, że nadpłata ze skróceniem okresu może też nie być tak opłacalna, jak może nam się wydawać. No i jak to, można zapytać? Ano tak, że wystarczy sobie wyobrazić członków Rady Polityki Pieniężnej, którzy na przykład obniżają stopy procentowe do jednego procenta. Jednak to temat na oddzielny odcinek i tutaj nie będę się na ten temat rozwodził. Przejdźmy więc dalej. I oczywiście sama nadpłata jest dużo prostsza niż inwestowanie i to trzeba zapamiętać, trzeba mieć tego świadomość. Mimo że nie wiadomo, ile finalnie można oszczędzić, to czasami też wiąże się to z prowizjami i to też jest kolejny minus. Jednak jednym z największych minusów jest to, że przy koncentracji na nadpłatach nie będziemy mieli możliwości korzystać z kont emerytalnych czy z procentu składanego. A więc wszystkie roczne limity kont I K E, I K Z E, O I P E bezpowrotnie nam przepadają na wiele lat, a my odkładamy inwestowanie na kolejne lata do przodu i to niestety osobiście jest dla mnie największą przeszkodą mentalną do koncentracji się na nadpłatach kredytu hipotecznego i mimo że mam taki kredyt, to po prostu go nie nadpłacam. Z innej strony w inwestowaniu nie mamy nic gwarantowanego. Każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, a decydując się na inwestowanie, my dłużej będziemy borykać się z kredytem i to jest minus, który przemawia na korzyść właśnie nadpłat. Ja jednak sam wybrałem inwestowanie ponad nadpłatę kredytu, ale na ten moment moje wyniki inwestycyjne się po prostu bronią. Kiedy nie miałbym pomysłu na inwestowanie lepiej niż nadpłata kredytu, to robiłbym to zmniejszając ratę, ale jednocześnie zwiększając w każdym miesiącu nadpłatę, czyli to hybrydowe rozwiązanie. Koszty mojego kredytu są mimo wszystko stosunkowo wysokie. Nie mam ani stałego oprocentowania, ani nie uczestniczyłem w akcji kredytu dwa procent, jednak w głowie mam też Warrena Buffetta, który najwięcej pieniędzy zaczął zarabiać po sześćdziesiątce, ale wcześniej trzeba pamiętać, że inwestował aż trzydzieści pięć lat. Dobrą opcją może być konsensus. Trochę nadpłat i trochę inwestowania. To pozwala jednocześnie i mieć ciastko, i zjeść ciastko. Daj znać, jak Ty do tego podchodzisz w komentarzu, a jeśli chcesz dowiedzieć się, o jakim filmie mówię, o optymalnej kolejności inwestowania pieniędzy, to zajrzyj do tego filmu, gdzie w siedmiu punktach o tym opowiadam.